Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. M W. Potęga myśli. Człowiek posiada w sobie siły, o których zazwyczaj nic nie wie. Panuje nad nimi myślą. Myślami burzy lub rozbudowuje swe życie, stwarza harmonię czy niezgodę, zdrowie lub chorobę, powodzenie lub niepowodzenie, bogactwo i ubóstwo. Całym wszechświatem kieruje jedno prawo, to samo górą, co dołem. Małe jest odbitką wielkiego. Atom na przykład jest maleńkim systemem słonecznym, którego jądro odpowiada Słońcu, a jego elektryczne cząsteczki planetom. Bóg stworzył wszechświat na podobieństwo swoje. Człowiek jest kopią wszechświata, mikrokosmosem w makrokosmosie. Stąd tkwią w człowieku pierwiastki kształtujące formę z wszechbytu potęgą swych myśli. Tak jak słowo i myśl boska przyjęły kształt, tak i człowiek posługuje się na swój sposób tą samą twórczą siłą. Ponieważ nie zna tej wielkiej prawdy, dziwi się, że to i owo zdarza się w jego życiu i woła: co przewiniłem, że tak zostaję nawiedzanym nieszczęściem i troską? A chociaż o tem nie wie, niemniej powód tych trosk i nieszczęść, podobnie jak i powodzenie jego, leży w nim samym, w mocy jego myśli. Przez nieznajomość potęgi swych myśli człowiek pogarsza swe życie i stwarza to zło, które go stale otacza, bowiem zło w świecie i w życiu jednostki jest następstwem nieharmonijnych myśli. Nie ma zła w Bogu, gdyż Bóg jest nieskończone dobro, nie ma przewrotnych celów w planie kosmicznym. Zło, które człowieka przygniata, jest skutkiem jego myśli. Gdy nauczysz się myśleć zgodnie z nieskończonym i przez to wejdziesz w związek z siłami boskimi, stwarzać będziesz dobro zamiast zła, miłość zamiast nienawiści, zdrowie zamiast choroby, szczęście zamiast nieszczęścia. Jeśli potrafi to jeden człowiek, potrafią także wszyscy, gdy tylko zaniechają fałszywych myśli i zwrócą się do źródła wiecznego życia. Dobro zawsze zwycięży zło. Zdrowie tam zawita, gdzie cierpienie było. Jak człowiek myśli, takim jest. Dlatego powstań i myśl w harmonii.
Już tysiące są takich, którzy sami się uwolnili z cierpienia lub bojaźni przed nim, z nieszczęścia i zwątpienia, którzy już żyją w zdrowiu, radości i szczęściu, a to tylko przez zmianę swego poglądu na świat i przez zmianę sposobu myślenia. Gdy przedtem myśleli o braku, myślą obecnie o dostatku, gdzie o chorobie, teraz o zdrowiu i radości życia. Kilka przykładów. Najpierw o wpływie myśli na nasz czyn. Każdy czyn jest skutkiem naszych myśli, nawet nieświadome lub podświadome czynności są następstwem podświadomych myśli. Podświadomość przewyższa pod względem zdolności i umiejętności w znacznym stopniu świadomość, którą jedynie znamy, lecz działa tylko po linii wytycznej naszych myśli, które w nas przeważają. Stąd od sposobu myślenia człowieka zależy jakość jego czynów. Jeśli myśli jego są podłe, i czyny jego podłemi będą, a jeśli wątłe, czyny również wątłe wypadną. Niemożliwem jest, pielęgnując złe myśli, dobre czyny spełniać. Niektórzy ludzie wprawdzie sądzą, że to możliwe, lecz stają się zawsze rozbitkami. Mówią oni: na zewnątrz chcę zachowywać się poprawnie, gdyż wymaga tego opinia. Gdybym bowiem chciał to czynić, co myślę, przyniosłoby mi to wiele wstydu i w tajemnicy tylko mogę myśleć i marzyć o złem. Lecz zapominają oni o potędze podświadomości. Myśli ich tak długo lubują się w złem, aż ścieśniona podświadomość wymusi na nich odpowiadający jej kierunek czynu, który stanie się może klęską, powodem załamania się całego ich życia. Jakim się człowiek wewnątrz siebie myśli, takim się staje. Jesteśmy tem, czem myśli nasze nas zrobiły. Jedynie wtedy, gdy myśli nasze podlegać będą ciągłej kontroli, będziemy mogli i czyny nasze kontrolować i staniemy się przez nie mistrzami życia. Po drugie, wpływ myśli na ciało. W naszym ciele pracują miliony małych istot wyposażonych w wielką inteligencję o wielkim poczuciu obowiązku, których działanie polega na wykonywaniu rozkazów podświadomości. Jeśli myśli będą skierowane na cierpienie i chorobę, wtedy i podświadomość dążyć będzie do cierpienia i choroby i milionom małych pracowników tych wydany będzie rozkaz: stwarzajcie chorobę. I niebawem zostanie ten rozkaz wykonany.
Gdy myśli są słabe i pełne zniechęcenia, wszyscy ci wierni i chętni pomocnicy wewnętrzni staną się słabymi i zniechęconymi i każda część ciała pracować będzie ospale, bez energii życiowej. Gdy natomiast podświadomość karmi się jedynie tylko radosnymi myślami pełnymi zdrowia i siły, zamieszka zdrowie w naszym ciele i pogoda w naszym duchu. I po trzecie, oddziaływanie myśli na powodzenie człowieka w życiu. Ten, który myśli o niepowodzeniu lub się go boi, zatruwa wszelkie swe wystąpienie na zewnątrz podświadomą sugestią niepowodzenia. Deprymuje innych, zaniedbuje przekonać ich o swej wartości i doświadcza ogólnej nieufności. Gdy zjawią się trudności, upada, gdyż nikt nie chce w niego uwierzyć. Lecz człowiek, który myśli o powodzeniu i z całego serca wierzy w możliwość powodzenia, budzi, jeśli jest prawym charakterem, zaufanie u innych i nie zabraknie mu pomocy w trudnych warunkach. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. Helena Witkowska. Potęga myśli. Człowieku, gdybyś wiedział, jaka twoja władza, każdy z nas mógłby, samotny, więziony, myślą i wolą dźwigać i powalać trony. Adam Mickiewicz. Spróbujmy uchylić zasłonę kryjącą myśli tak własne, jak i otaczających nas ludzi. Spróbujmy uchwycić ich wątek, utrwalić je na chwilę, jakoby na płycie fotograficznej. Obraz to będzie najczęściej chaotyczny, trudny do określenia. Fale myślowe rozbiegają się w różnych kierunkach, w różnych skalach napięć i wzajemnych na siebie oddziaływań. Łączą się ze sobą lub zwalczają, krzyżują i niszczą, kłębią, szarpią, męczą, albo też koją i cieszą. Coraz to nowe powstają pod wpływem bodźców zewnętrznych. Płyną powoli, leniwie lub pędzą w zawrotnym wirze, niepodobnym do ujęcia ani do opanowania. Są wzniosłe, piękne, twórcze i radosne, a także poziome, zbrukane, zawistne, smutne, pełne lęku, troski i niepokoju. Świat to cały, żyjący pod czaszką człowieka, tajemniczy i nieuchwytny.
Źródła jego leżą gdzieś głęboko poza zmysłową dziedziną, płyną ze sfer duchowych, psychicznych. Tkwią w nim olbrzymie, potencjalne siły. Często drzemią one bezczynnie, zatracają się i marnują. Zaledwie nieliczne jednostki zdają sobie sprawę z utajonych w nich możliwości. Ogół mało albo nic o tem nie wie. Przyjdą jednak czasy, w których uświadomione i rozwinięte staną się potęgą i na losach naszych zaważą wydatnie. Siły rozproszone, często niesforne, ująć można w wyżłobione łożysko, kształcić, skupiać, kierować ku określonym celom i zadaniom. Praca to bezmierna, której kresu ani następstw przewidzieć niepodobna. Dziś już jednak przy obecnym stanie wiedzy i nagromadzonych doświadczeń każdy podjąć ją może i dojść do wyników odpowiadających sumie włożonych wysiłków i stopniowi przygotowania wewnętrznego, z jakim do nich przystąpił. Przy nieustannej czujności i stosowaniu wypróbowanych ćwiczeń opanowywać się daje chaos własnych myśli, ześrodkowywać je jakoby w ognisku, nie dopuszczać do siebie myśli złych i gnębiących, rozwijać natomiast dobre, radosne i pomocne. Wypełniając przestworza, odbite wielokrotnie myśli te, wracają do źródeł, z których wyrosły, pomnożone o sumę oddanych drugim usług. Toż samo prawo rządzi ruchem myśli zawistnych i niszczących. Wracają one pomnożone o sumę szkód i cierpień, jakie zadały. Wielce to skomplikowane zjawisko ze względu na różnorodność stosunków łączących i rozdzielających ludzi, na zawiłą grę wzajemnych na siebie wpływów i oddziaływań. Cenne wiadomości i wskazówki odnośnie do zagadnienia myśli znaleźć można w książce Anny Besant pod tytułem Potęga myśli. Autorka podchodzi do sprawy od strony wartości wiedzy dla życia. Myśl odpowiednio rozwinięta i skierowana ma pomagać światu, oczyszczać i uszlachetniać, nieść ukojenie, kłaść kres wszelakim cierpieniom i udrękom. Człowiek jest tworem własnych myśli, staje się tem oczem myśli. Do osiągnięcia pomyślnych wyników służą tu ćwiczenia prowadzone systematycznie przez dłuższy czas. Ani na dzień jeden zaniedbywać ich nie można bez poniesienia szkody i cofania się w rozwoju.
Praca to ciężka nieraz, wysiłek wielki, wymaga wytrwałości i nieustannego czuwania. Różne przeszkody piętrzą się na jej drodze, bo jak mówi Bhagavad Gita, umysł ludzki gwałtowny jest, silny, trudny do opanowania i poskromienia, jak wicher, ale może być opanowany przez stałe ćwiczenia i beznamiętność. Koniec cytatu. Najważniejszym ćwiczeniem jest skupienie, czyli koncentracja i ściśle z nią związana medytacja. Jak życie fizyczne zależy od pokarmu poniekąd, tak życie duchowe zależy ściśle od medytacji. W miarę jej stosowania rozszerza się nasz widnokrąg wewnętrzny, idący w głąb coraz dalej, aż w nieskończoność. I wtedy spływa pomoc z wyższych, boskich źródeł. Rośnie siła mentalna i ułatwia rozwiązywanie zagadnień życia codziennego. W gorącym pragnieniu duchowego wzrostu nabieramy mocy potrzebnych do uwolnienia się od naszej przyziemnej natury. Wielkie korzyści przynoszą też zetknięcia z osobami posuniętymi wyżej w ewolucji duchowej. Rośniemy pod ich dobroczynnym wpływem. Służyć tu mogą także odpowiednio dobrane i do potrzeb danego umysłu dostosowane książki. W ćwiczeniach myślowych zachować jednak należy właściwą miarę, odpoczywać w porę, przerywać je lub zwracać uwagę w innym kierunku. Okresy zupełnego spokoju niezbędne są dla utrzymania równowagi umysłowej i uchronienia się od zaburzeń nerwowych. Do uniknięcia dręczących myśli, do opanowania nasuwających się wszelkiego rodzaju trosk, zgryzot, niepokojów, pomocnem być może przeświadczenie, że zawsze i wszędzie dosięgnąć nas musi prawo, niezależnie od pozornie przekazującej go ręki. Nikt nam nie jest w stanie zaszkodzić, chyba że jest narzędziem prawa i odbiera od nas dług kiedyś zaciągnięty. Niepokój i ostrość bólu znikają, gdy zdołamy ujrzeć w nich działanie prawa. Anna Besant stwierdza wielokrotnie fakt solidarności społecznej, związków zachodzących między ludźmi i wzajemnej ich od siebie zależności. Jesteśmy cząstką jednego potężnego nurtu życia, jesteśmy wielką jaźnią. Łączą nas ze sobą nierozerwalne łańcuchy. Pojęcie, jakoby nasze bytowanie było oddzielną i niezależną jednostką, walczącą z innymi podobnymi jednostkami, to jedno z najtragiczniejszych złudzeń.
Uznanie solidarności i wyrastającej z niej zdolności do współżycia z całym wszechświatem to droga prowadząca do wewnętrznego spokoju. Najszczęśliwsi są ludzie pozbawieni egoizmu, zapominający o sobie, oddani drugim. Pogoń li tylko za własnym szczęściem gorzkie nieraz wydaje owoce. Wiele nieporozumień między ludźmi wyrasta z ciasnych, subiektywnych kręgów myślenia. Niezdolni jesteśmy do uchwycenia innych aniżeli nasze wibracji. Można jednak przez nieustanną pracę rozszerzyć swe odbiorcze zdolności, a przez odczuwanie drugich uniknąć wielu nieporozumień i zatargów. W skali międzynarodowej dałoby się w podobny sposób łagodzić ostre nawet konflikty, zapobiegać wojnom, byle tylko w stosunkach wzajemnych uwzględniać właściwości poszczególnych państw i narodów, wyrosłe na tle ich psychicznych nastawień i związanych z nimi pojęć, przyzwyczajeń, tradycji. Baczyć trzeba i pamiętać, że w każdym kraju wytwarza się inna atmosfera, inne prądy opinii publicznej wskutek fal myślowych danego środowiska, wskutek pokrewnych wibracji oddziałujących na społeczeństwo. W miarę jak rozwijamy w sobie siłę myślową, zwiększa się nasza zdolność do pomagania słabszym. Faktem stwierdzonym jest, że siły rosną w miarę ich ćwiczenia i używania. Stąd możliwości służenia innym zwiększać się mogą nieskończenie. Owocne wyniki uzyskać można przez myślowe współdziałanie w sprawach ważnych, podejmowanych dla dobra ludzkości. Jednoczesne wysyłanie jednakich myśli przez wielu duchowo sobie pokrewnych ludzi wytwarza prądy pomocy i oddziaływa na kształtowanie się pojęć, uczuć i stosunków. Kształcąc i rozwijając myśl naszą, budzimy siłę wielką, która w rozpędzie swym oddziaływać będzie na życie. Baczmy, by równolegle z jej rozwojem szedł rozwój etyczny, ulepszenie i udoskonalenie natury ludzkiej, bez czego siła ta jest niebezpieczną, w równej mierze dobroczynną, jak i szkodliwą.
Świadomość o potencjalnej potędze utajonej w myśli przesunąć może układ stosunków między ludźmi. Słabi fizycznie i materialnie stawać się mogą silnymi i ważyć na szali dziejów, o ile rozwiną w sobie siły duchowe i przy ich pomocy przetwarzać zapragną tak treść, jak i formę ludzkiego współżycia. Otwierają się tu możliwości idące w dal nieskończoną.